Cześć, mam na imię Igor, a ty oglądasz BiblijneSzorty, czyli krótkie filmiki o Biblii. Chciałbym się dzisiaj podzielić z tobą tym, jak Jezus nauczał swoich uczniów, apostołów, o tym, jak mają się modlić. Zacznijmy może od tego, co mówi Jezus w jedenastym rozdziale Ewangelii Łukasza, w wersecie drugim. Wtedy im powiedział: gdy się modlicie, mówcie: Ojcze, niech świętość otacza Twe imię, niech Twe królestwo nastanie. Prosimy, daj nam dziś naszego powszedniego chleba i przebacz grzechy, tak jak my wobec nas winnym przebaczamy. A gdy nadejdzie chwila próby, nie pozwól, byśmy się poddali. Wiecie, każdy zna tą modlitwę. Jest to modlitwa pańska. Mnie tej modlitwy nauczyła moja babcia. Przez wiele lat modliłem się, ale nie rozumiałem tych słów. Chciałem, żebyśmy teraz w tym krótkim filmiku przeszli, zastanowili się pokrótce nad każdym z tych wersetów. Zacznijmy od tego, jak się zaczyna. Ojcze, niech świętość otacza Twe imię. Zobaczcie, jaki piękny zwrot. Ojcze. Każdy z nas był kiedyś dzieckiem. Doskonale rozumiemy tą relację. Niektórzy z nas są prawdopodobnie rodzicami, więc też rozumiemy tą relację z drugiej strony. Zobaczcie, jakie pięknego modelu użył Bóg, żebyśmy lepiej mogli to rozumieć. Ojcze, to już, już w tym momencie napełnia to siłą, pewnością, że nasza modlitwa zostanie wysłuchana, tak jak rodzic wysłuchuje swojego dziecka. Bóg jest dobry. Bóg jest dobry, On naprawdę chce nam, już w tym samym jednym zwrocie już nas bardzo wiele uczy. Niech świętość otacza Twoje imię. Ty jesteś tym, innymi słowy, Ty jesteś tym czystym, który nie ma z grzechem nic wspólnego. Doceniam to, wychwalam to, błogosławię to i dziękuję Ci, Panie, za to. Niech Twoje królestwo nastanie. Czy nie chciałbyś, żeby otaczało Cię Królestwo Boże wszędzie? Jakże to jest piękna modlitwa. Niech Twoje królestwo nastanie. Niech będzie pokój, miłość, radość. Jezus nas uczy, żebyśmy o to prosili. Mało tego, kilka wersetów dalej w tym samym rozdziale Słowo Boże mówi o tym, że każda modlitwa jest wysłuchana. My z tego typu pewnością powinniśmy podchodzić do tej modlitwy. Ale idąc dalej, prosimy Ciebie, daj nam dziś naszego powszedniego chleba. Wiecie, chleb w Biblii symbolizuje, tutaj mowa jest o chlebie, który ma zarówno wymiar fizyczny, jak i wymiar duchowy. Ja bardziej odbieram to jako wymiar duchowy i chleb, czyli Słowo Boże. Daj nam, Ojcze, dzisiaj powszedniego, daj nam dzisiaj objawienie Twojego nowego słowa na dzisiaj, na teraz, na ten moment, do tej sytuacji, dokładnie na dzisiaj. Jutro będzie jutro, ale dzisiaj jest dzisiaj. Daj mi objawienie swojego słowa, pokieruj mnie na dzisiaj. I przebacz grzechy tak, jak my wobec nas winnym przebaczamy. Wiecie, jednym z największych, najgorszych rzeczy, które mogą nam się przydarzyć, to niewybaczenie. Niewybaczenie, które nas wiąże. To, że my nie wybaczamy innym, to, że nosimy w sobie jakieś urazy, Uwierzcie mi, to bardziej wiąże nas niż tą drugą osobę. Jezus mówił, żebyśmy błogosławili naszych wrogów, żebyśmy modlili się o naszych przeciwników. Nie dla nich. Ja wierzę, że to chodzi o mnie w tym wszystkim, że to jest dla mnie uwalniające. Bycie wolnym to mi daje wolność, kiedy ja wybaczam innym. A gdy nadejdzie chwila próby, nie pozwól, byśmy się poddali. Bądź, Ojcze, przy mnie, wspieraj mnie w tym momencie, kiedy przechodzę próby, kiedy się zmagam z rzeczami, kiedy zmagam się z różnymi sytuacjami. Nie wiem, z czym się zmagasz, z depresją, z brakiem finansowym, z problemami w pracy, z problemami z dziećmi, w związku, w małżeństwie, jakkolwiek. Jezus mówi o tym, żebyś się modlił o to, żeby Bóg z tobą był w czasie tych prób, które przechodzisz. Jeżeli chciałbyś zostawić komentarz pod tym filmem, zachęcam. Możesz zasubskrybować kanał, możesz włączyć dzwonek, możesz postawić lajka. Wierzę, że ta lekcja modlitwy, którą daje nam Jezus, jest tym, co każdy z nas powinien codziennie praktykować, szukając swojej relacji z naszym Ojcem. Dzięki.